Hej, witam was serdecznie. Z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj będzie to, co obiecałem, czyli kończymy z krzywdzeniem innych ludzi, kończymy z krzywdzeniem maszyn, ze zużywaniem, kurczę, pocisków, ze zużywaniem różnych rodzajów smarów, paliwa. Wszystko to powoduje pewną taką degradację środowiska. Możecie zresztą w internecie sobie spokojnie wyczytać te informacje, ile kosztuje wyprodukowanie czołgu, ile na przykład firma Gaijin wykorzystuje papieru rocznie, ile to kosztuje drzew tak naprawdę. Możecie się też dowiedzieć, że firma Wargaming ma swój, swoją siedzibę w Paryżu, w budynku, który jest częściowo z kamienia, ze szkła, częściowo z metalu. To wszystko trzeba było wydobyć, to wszystko jakoś trzeba było obrobić. Bardzo duże zanieczyszczenie środowiska, więc dziś troszeczkę inaczej. Dzisiaj wrócimy do mojego dzieciństwa. Chciałbym wam troszeczkę poopowiadać tego, jak to kiedyś było. Kiedyś, kiedy jeszcze byłem dosyć takim ładnym chłopcem i chudym, nie tak jak dzisiaj, miałem swoje zwierzątko. Zwierzątko to była koza Basia. Słuchajcie, o dziwo znalazłem, po prostu znalazłem taką grę, która jakby oddaje całą tą sielankę mojego dzieciństwa i, i dzisiaj chcę wam pokazać. Basia miała, jak widzicie, takie srebrno-czarne futerko, bardzo inteligentne oczęta, które po prostu aż wręcz hipnotyzowały. Miała też języczek, którym czasami udawało jej się coś przykleić, przynieść mi. No czasami nie chciała patrzeć w kamerę. Po prostu czasami nie chciała patrzeć w kamerę, ale jednak dobrze by było, gdyby chwilę popatrzyła w kamerę, ponieważ bardzo dużo ludzi teraz ją ogląda. Muszę wam powiedzieć tak. Miała swój ogródek, w którym mogła sobie hasać. Była tutaj również inna kuska. Niestety w wyniku lekkiego zderzenia nastąpił zgon tej kuski, ale zobaczcie, była tutaj wieża. W pewnym momencie, pewnego ranka właściwie, wszystko się zmieniło. Niestety Basia zapragnęła zwiedzić troszeczkę świata. I niestety bardzo dużo sąsiadów podpadło Basi.
No tak to jest, że koza po prostu w pewnym momencie zaczyna szaleć. I zaczęło się to właśnie od tego, że chciała wypróbować pewne urządzenie. Znalazła w domu otóż takie właśnie urządzenie, którego ja kiedyś używałem i dzięki temu byłem smukły. Niestety później zepsuło się, ponieważ Basia chciała go użyć i zdarzyła się rzecz straszliwa. Tak, <laughs> właśnie, i zaczęło, zaczęło się coś, co trwa po prostu do dzisiaj. Basia ruszyła w świat, odwiedzić sąsiadów, poczytać sobie, popisać, nakręcić parę filmów i po prostu pierwsza celem była... Basia była silnym bardzo <laughs> zwierzęciem, jak widzicie. Po prostu chyba będę musiał... Tak jest. Zobaczcie, co się dzieje. Zaczęło się niewinnie, skończyło się, jak widać. Basi aż wyciągnął się język i teraz postaram się przybliżyć wam przygody Basi. Miała czasami spotkania oczywiście z różnymi pojazdami. To również nie przyczyniło się do jakiejś tam wielkiej jej inteligencji, ale ponieważ język był niezwykle mocny i były przedmioty, które mogła tym językiem jakoś tak przesuwać, oto co się czasami działo. Okej. Jak widzicie, Basia była zwierzęciem niezwykle silnym, a teraz możecie też zobaczyć, co się za chwileczkę... O właśnie! <laughs> Czy wspominałem o języczku Basi? Tak. Miała dosyć ciekawy. E, pikiety, wybory, to ją wszystko nie interesowało. Ale za to imprezki jak najbardziej. Słuchajcie, imprezy to było coś fantastycznego. E, zazwyczaj lubiła znajdować sobie różnego rodzaju ruchome rzeczy, które naprawdę uwielbiała popychać. Na przykład tak. <laughs> No cóż, <laughs> miało być coś fajnego. Niestety wyszło tak, jak wyszło. Basia jednak mam nadzieję, że nie da za wygraną. Tak jest.
Spróbujemy teraz coś innego tutaj wymyśleć. Do, tak do końca nie pamiętam całych przygód Basi, ale miejmy nadzieję, że tym razem tak jest, samochodem trzeba ustępować i teraz... No, czasami potrącił ją samochód, to też miało jakiś tam wpływ. Zaraz zobaczymy. O, właśnie. Chodź tutaj jeszcze. O! No nie, niestety nie udało się. Więc pokażę wam, jakie jeszcze atrakcje tego ranka czekały na Basię. Po pierwsze, Basia odkryła dobrodziejstwa trampoliny. Czasami miała problemy z, kurczę, wchodzeniem przez... O, proszę. Okej, tyle wystarczy. No, nie bądź taka rozluźniona. Już jedziemy, tak jest. Basia zazwyczaj rozluźniała się, jeżeli na przykład na wszelkiego rodzaju zjeżdżalniach. Proszę bardzo. Na przykład tak. O! <laughs> Tak jest. Basia czasami również lubiła znajdować sobie różnego rodzaju zabawki. Zaraz wydaje mi się, że uda mi się jedną znaleźć, chociaż nie. Spróbujemy jeszcze odwiedzić naszych e, gości, którzy tutaj imprezowali. Zaraz, zaraz, gdzie to będzie? Gdzieś tu. Dobra. Cóż to jest? Nie wiadomo, dobra, <laughs> nieważne. No, także od dzisiaj, tak jak mówiłem, będzie po prostu... Troszeczkę będę wam opowiadał dzieciństwo, korzystając z różnego rodzaju gier. Tamto puśćmy w niepamięć. Mam nadzieję, że subskrypcji przynajmniej dwa razy tyle będzie po prezentacji tego typu gier. Okej. I takie również przygody <laughs> ją czekały. O. Wstawaj. Dobra. E, spróbuję wam pokazać jeszcze. E, jest tutaj mnóstwo, w całym miasteczku właściwie było mnóstwo różnego rodzaju ciekawostek. Na przykład w ogródku, gdzie bawiła się Basia, Była taka wieża. A ponieważ wtedy w telewizji leciała Planeta Kóz, to Basia różnego rodzaju pomysły miała, jak wyglądałaby ta wieża na szczycie i... O właśnie! <laughs> To było coś. Zobaczcie, tak sobie Basia pomyślała, że kozy jej się kłaniają i tak jest. Metamorfoza i w pewnym momencie Basia już niestety przestała mieć ten swój inteligentny wyraz twarzy. Twarzy, nie tyłu. O właśnie. <laughs> Już było coś takiego. I teraz spróbujemy sobie polecieć. Dobra. Spróbujemy wejść wyżej. Kozy zawsze mają to do siebie, że... Zobaczmy, gdzie tu można wyżej wejść. Tutaj chyba. Tak jest. Może najpierw pokażę wam, że również Basia lubi przestworza. Nie zwracajcie uwagi na styl wchodzenia po drabinie i tak jak na kozę jest to całkiem, yy, całkiem niezłe moim zdaniem. <laughs> Okej. Każda koza, podobnie jak kot, lubi wysokość. Dobra. Lecimy. No, na razie nie dosłownie, ale to się <laughs> pewnie zmieni. Okej. Dobra, dobra, dobra. Idziemy tutaj. Tego to strącimy sobie. O, niestety, kurczę, nie udało mi się. E, znaczy Basi się nie udało. Nie wiem, czy wchodzić jeszcze raz. Chciałem polatać sobie z tym gościem, ale nie. Zadowolę się czymś innym, żeby przypieczętować. Bo oczywiście e, ta sielanka z Basią nie trwała wiecznie. Ona po prostu w pewnym momencie mnie opuściła.
<laughs> W pewnym sensie Basia mnie po prostu opuściła. Dobra, zobaczymy, co tutaj jest. Jeszcze spróbujemy jakoś może... Yy, spróbujemy jakoś może coś tutaj znaleźć. O, a ty co? Dobra. Czasami zdarzało się, że jedna z moich sióstr się upiła, wtedy Basia ochoczo yy, po prostu wracała z nią do domu, co widać na załączonym obrazku. A tutaj stowarzyszenie innych pijaków. No niestety, no kurczę, nie znają się na zabawie, w ogóle nie znają się na zabawie. Spróbujemy jeszcze raz. Najpierw podłożymy. O, zobaczymy, co się stanie. Uwaga. O! <laughs> Nie wiem, co się stało, ale... Ale już nie ma. Okej, jest jeszcze jeden zbiorniczek. Bardzo ciężki, ale... <laughs> Czego się nie robi dla nauki? Słuchajcie, no czego? Kurczę, duży samochód jedzie. Niedobrze. O! <laughs> O, zobaczcie. No niestety samochód był... Chodź tu. Dobra, spróbuję, jeżeli jestem na uwięzi. Spróbujemy teraz dostać. No, słabo, słabo, słabo to wyszło. Niestety. Dobra, ochoczo spróbujemy swoich sił. <laughs> Udało się tym razem. Dobrze, ale nie zrażamy się, ponieważ jeszcze jedna rzecz jest do pokazania. Mianowicie, nie wiem w sumie, czy was interesuje właśnie tego typu historia mojego dzieciństwa i mojej kochanej kozy, ale i tak wam to pokażę, ponieważ więcej nie będzie różnego rodzaju tam. Ja pieprzę, co się stało? No, niestety na rogach się zaklinowała paleta. Według wązia plandeka. <laughs> Okej. Tak. Jesteśmy. Dobra. Teraz Basia musi poszukać sobie wejścia na wyższą kondygnację. O, chyba coś jest. Dobra. Tu jeszcze niczego nie ma. Chyba. Zaraz zobaczymy. Nie, tu jeszcze niczego nie ma. Trzeba niestety wejść wyżej. No wchodź. Okej. I tu gdzieś, co tu można wziąć? Puszkę z farbą. Dobra, jeszcze wyżej trzeba wejść. Jest. Basia, jak to wszystkie kozy, chciała do Kozowa się udać i niestety w pewnym momencie opuściła nas. I tym cudownym akcentem będzie zakończony pierwszy odcinek z przygód mojej wiernej kozy, a koza udaje się w nieznanym kierunku. Proszę uprzejmie. No jedziesz. E, chyba jednak nie wyszło, dlatego żeby wam pokazać, jak to w ogóle wyglądało, to ja muszę zrobić coś takiego. I stąd udać się w nieznanym kierunku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Konstrukcja jest dosyć wysoka, także z pomocą tych, kurczę, dopalaczy powinno <laughs> być ok. No i tam głowa trochę się jedynie kręci na boki. Trzeba być ostrożnym. Ok. I odlot. <laughs> No, dupa. Niestety, dupa zbita.
O, brzydkie wyrazy, to nie zwracajcie na to uwagi. Yy, no niestety, musicie mi wierzyć na słowo. Musicie mi wierzyć na słowo, że Basia po prostu uciekła. O! Jest, jest lepszy lot. <laughs> Zobaczymy, gdzie się doleci. No, nie jest tak źle wcale. Co tu jest? Basia zazwyczaj była ciekawskim zwierzątkiem, więc bardzo możliwe, że... Eee, no. Tak to nie może być. Nie, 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 nie. Spróbujemy. No właś tu, Mendo. O! O, tak! Kurczę, nie udało się. No dobra. Nie będę was zanudzał, ponieważ nie chcę zdradzać wszystkich przygód yy, kozy Baśki. O! Tu już jest coś <laughs> lepszego, kurczę. No, więc widzicie sami, że przygód było co niemiara. Przygód było co niemiara. Yy, I cóż mogę wam powiedzieć? Takim oto lotem kończy się pierwsza przygoda yy, mojej kozy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że nie będziecie tęsknić za War Thunderem, za World of Tanks albo World of Warships, czy tam, nie wiem, Armored Warfare. Teraz będziemy bawić się po prostu troszeczkę inaczej. Będzie troszeczkę przyjemniej. Nie będzie żadnych spinek, nie będzie żadnych, kurczę, niesnasek. Wszystko będzie tak, jak powinno być. I tym sielankowym akcentem i tym wspaniałym widokiem żegnam się z wami, moi drodzy, i do usłyszenia.